Donalda Tuska oglądał pan wczoraj mecz Polska-Litwa, Litwa-Polska?
Nie.
Nie. A wie pan, że premier był na tym meczu?
O tym słyszałem.
A wie pan, jaki był wynik?
Wygraliśmy 2-0, tak?
2-0. I właśnie w Kownie na meczu z Litwą był premier Donald Tusk i niedawno na X zamieścił taki oto wpis, ja go panu zacytuję. Pisowcy pytają, czy tłumaczyłem litewskiej pani premier wszystkie okrzyki z trybun. Donald Matole przetłumaczyłem. Mam słabość do tego hasła, zawsze kiedy je skandują. Wygrywam wybory. Nie tłumaczyłem haseł jazda z K, je Izrael, policja je będzie. Myśli pan, że w kolejnych wyborach Donald Tusk po tych hasłach znowu wygra?
To znaczy być może wygra, to znaczy w ten sposób jak PiS wygrał w 23 roku, że będzie miał największą liczbę głosów, co nie znaczy, że będzie w stanie skonstruować jakikolwiek sensowny rząd. Natomiast poprzednio, to znaczy te ładnych 10 lat temu, Platforma Obywatelska przegrała wybory, a Tusk ich tylko nie przegrał dlatego, że uciekł wcześniej do Brukseli. Gdyby nie uciekł, to również by przegrał te wybory w 2015 roku, a wtedy takie hasła były bardzo popularne.
A pan akceptuje takie hasła? Podobają się panu?
Czy to Donald Matole jest bardzo zabawne. Gdybym był wtedy na trybunie, to również bym to zaśpiewał. Natomiast tych pozostałych bym nie śpiewał, bo nie używam wulgaryzmów. Natomiast każdy, kto chodzi na stadiony, to wie, że tam kibice czerpią wielką satysfakcję z grupowego obrażania różnych ludzi, których nie lubią, w związku z czym politycy, różne grupy narodowościowe czy inne kluby, sędziowie są bardzo często obrażani. Tu akurat nie ma w tym nic nietypowego.
Czyli gdyby pan poszedł na stadion i używano wobec pana wulgarnych słów, nie miałby pan nic przeciwko temu?
Czy byłbym do tego przyzwyczajony. Kiedy jeszcze chodziłem na stadion w roli kibica, no to kibice przeciwnej drużyny też grupowo mnie również obrażali, więc wydaje mi się, że jest to przyjęte w kulturze bywalców stadionów.